Dariusz Maleo Malejonek, polski kompozytor, wokalista i gitarzysta, członek zespołów takich jak Kultura, Izrael, Moskwa, Armia, Hawk oraz założyciel i lider Maleo Reggae Rockers. Obecnie dyrektor artystyczny Jarocin Festiwal 2020. Udało nam się z nim przeprowadzić wywiad tuż po konferencji prasowej w Centrum Prasowym PAP w Warszawie. Właściwie, Darku, jesteś legendą Jarocin Festiwalu. Mówiłeś, że po raz pierwszy na nim byłeś w 1984 roku. Czy pamiętasz dokładnie tamte czasy?
Pamiętam, pamiętam. Przyjechaliśmy z zespołem Kultura. Jeszcze wtedy grałem też w zespole Izraela, ale jako z Robertem Brylewskim. Natomiast Kultura to był mój zespół autorski i pamiętam, przyjechaliśmy do Joku i wzięliśmy udział w przeglądzie. No i na tym przeglądzie, w tym przeglądzie zdobyliśmy pierwsze albo drugie miejsce. W każdym razie to zaowocowało tym, że mogliśmy wystąpić na dużej scenie. No i to był dla mnie początek tego w ogóle całej takiej mojej drogi muzycznej, tej dużej. Myślę, że to spowodowało, że no już tak na 100% poszedłem w muzykę, że uwierzyłem w to, że mogę to robić.
Ile razy jeszcze byłeś potem w Jarocinie?
To jest nie do policzenia chyba. To było tyle razy, bo to było, no nie, no kilka, kilkanaście, no nie wiem ile razy, bo grałem i z Armią, i z Izraelem, i grałem z Hołkiem kilkukrotnie. Teraz w tym najnowszym też grałem z Maleo Reggae Rockers, z Moskwą. No to więc w Jarocinie też z Moskwą grałem. No to więc tego było bardzo dużo, więc no jest mi ciężko. Musiałbym wszystkie rok po roku sobie policzyć, które grałem, które nie, ale było tego dużo.
Po latach wracasz, ale tym razem też jako muzyk, ale przede wszystkim jako dyrektor artystyczny. Jak to się w ogóle stało, że jesteś tym dyrektorem artystycznym?
Dostałem taką propozycję od organizatorów jarocińskich festiwalu. No i to był dla mnie, po pierwsze na początku zdziwienie duże, ale i oczywiście odpowiedzialność, nie? Tak przez chwilę mówiłem, no czy ja dam radę, bo ja jestem zajętym człowiekiem, a to jednak trzeba jednak dużo czasu poświęcić na to.
Mhm.
No ale powiedziałem, no nie, no muszę to zrobić. I mam nadzieję, że ten festiwal będzie na miarę oczekiwań ludzi, że na to 50-lecie to jest oczywiście duża odpowiedzialność, no bo każdy na to 50-lecie chciałby swoich jakichś ulubieńców, którzy grali przez te 50 lat.
Mhm.
Tego oczywiście nie jestem w stanie zapewnić, ale mam nadzieję, że zapewnię taki poziom muzyczny, że będzie to naprawdę festiwal, który zapamiętamy wszyscy. Mam nadzieję i ci ludzie, którzy będą pod sceną, i ci ludzie na scenie.
Mhm.
No dobrze, ale wróćmy jeszcze, wiesz co, do tego, że od lat trwa wielka dyskusja na temat formuły Jarocin Festiwalu. Jedni mówią, że to powinien być festiwal legenda, a drudzy mówią, że powinien pójść ku nowoczesności, bo wtedy były inne czasy, inna muzyka. A jaki ty masz właściwie pomysł na ten festiwal?
Wiesz co, no ja myślę, że jest sporo festiwali, którzy grają taką muzykę jak właśnie współczesną, nie? No to jest i męskie granie, i nie wiem, no i Heineken, i bardzo dużo innych festiwali. Natomiast myślę, że ten festiwal jest od lat związany z jakimś jednak tą muzyką niezależną, muzyką, która jednak była przez te lata wpływała na życie wielu ludzi. Myślę, że to, co było w Jarocinie w 80. latach, kiedy były całe takie lasy ludzi, rąk, które trzymały takie małe magnetofony kasetowe, którzy nagrywali to wszystko. Już ta muzyka szła w Polsce bez mediów dużych, bo oczywiście była cenzura wtedy. Potem pojawiło się to radio Nieprzemakalni z Pawłem Sito. Potem jakoś to było jednak bardziej skomercjalizowane. Natomiast ten duch Jarocina, myślę, cały czas żyje w tym i jest to kolejne pokolenie, które słucha takiej muzyki. I myślę, że tutaj nie powinniśmy się ścigać z jakąś muzyką techno, czy muzyką elektro, czy hip-hopem, bo myślę, że to nie jest ten festiwal, nie? Że to jakby budowanie od początku, albo moim zdaniem też łapanie wszystkich srok za ogon, czyli mieszanie wszystkich stylów naraz, to może zaowocować tym, że nie przyjedzie nikt, no bo na przykład lubi to, ale nie lubi czegoś innego. Nie? A tutaj wiemy, że przynajmniej przyjadą ludzie, którzy takiej muzyki słuchają. A myślę, że tych ludzi jest sporo. I to są ludzie, którzy już mają swoje dzieci, a nawet wnuki. Także myślę, że będzie to festiwal właśnie rodzinny, który też to nowe pokolenie, które przyjedzie, będzie poznawać tą muzykę tych artystów, a młode kapele, które grają, no bo których właśnie mówię, też mówimy o tych młodych kapelach, kontynuują jakby tą drogę Jarocina i dlatego myślę, że trzeba im pomagać, bo ta muzyka nie jest teraz może jakby faworyzowana w mediach i często jest cenzura, tak jak mówił dzisiaj burmistrz, nie? Że kiedyś była cenzura polityczna, natomiast teraz jest cenzura właśnie komercyjna, nie? Że rzeczy, które nie są za bardzo dość komercyjne, nie są puszczane, bo w ogóle w radiach, nie? Więc Zostaje tylko kilka może rozgłośni radiowych, które puszczają tego typu muzykę, ale też nie do końca, więc no cały czas trzeba oddolnie tworzyć tą kulturę i myślę, że ten festiwal to cały czas ma. Dopóki są te rytmy młodych, dopóki jest ten konkurs młodych talentów, to myślę, że festiwal będzie żył.
No właśnie, porozmawiamy o tych rytmach młodych. To będzie 50-lecie Rytmów Młodych, to jest przede wszystkim najstarszy konkurs muzyczny w Polsce. Kiedyś on się odbywał na deskach jokowskich, był bardzo ważny. Potem jednak stwierdzono, że najważniejsze są gwiazdy i te młode zespoły traktowano trochę po macoszemu. Z czasem zaczęto wracać, jednak te koncerty eliminacyjne, one się odbywały w różnych miastach w Polsce. Dzisiaj wracamy z powrotem do Jarocina, do Joku, w to stare miejsce. Dlaczego? To jest taki pomysł, żeby bardzo mocno ugruntować te młode zespoły, żeby one zaistniały?
No tak jak mówiłem, że jest bardzo ciężko się w dzisiejszych czasach przebić młodym kapelom, szczególnie którzy grają rocka, nie? Bo teraz jest jakby na topie jest hip-hop, techno, elektronika, pop. To jest promowane, więc no, muzyka rockowa, muzyka niezależna jest w Polsce, no bo na przykład jak się patrzy na to, co jest na zachodzie, no to muzyka rockowa świetnie się ma, nie? I w ogóle jest, przecież koncerty są wyprzedane w ogóle i tak dalej. Natomiast myślę, że ta muzyka rockowa powinna w Polsce być jakiś boom. Ja mam nadzieję, że ten festiwal jest tym, co spowoduje, że jednak ta muzyka się odrodzi, nie? Że będzie dalej, że te nowe kapele przyjdą, które no, dadzą ten impuls dla młodych ludzi, nie? Że muzyka rockowa jest dalej atrakcyjna i niesie ze sobą wartości, ale szczególnie tą treść i emocje, że jest to muzyka dla młodych ludzi.
A czyż wiadomo, kto będzie ich oceniał w jury? Bo na pewno będziesz ty.
No wiem, to jest świeża sprawa. Ja na razie jestem ja, natomiast dobieram teraz ludzi, których będę wiedział, że naprawdę są to ludzie, którzy się znają na tym.
Jeszcze chciałabym ci zadać pytanie dla naszych czytelników i tych osoby, które nas oglądają. To kogo zaprosiłeś na ten Jarocin Festiwal, żeby wystąpił na scenie?
Zaprosiłem, czy już kogo mamy zabukowanych? No na razie nie mogę mówić tego, bo to niestety mnie tutaj obowiązuje tajemnica, bo się zobowiązałem do tego. Mogę ogłosić to, że mamy w tym roku legendę europejską, już tak można powiedzieć, zespół Omega z Węgier. Oczywiście dziewczynę o perłowych włosach znają wszyscy. I to będzie, myślę, uczta muzyczna. 40-lecie płyty Helicopters, czyli kultowej płyty Johna Portera. I to może być zespół Porter Band, na którym się wychowałem też i wielu, myślę, ludzi. I to będzie też duże wydarzenie. Myślę, że poza tym to się łączy z 70-leciem, znaczy z 70. urodzinami Johna Portera, który jest w genialnej formie, jest w świetnej formie. No oczywiście jest też Armia Apteka, czyli legendy festiwalu. Będzie z tych właśnie młodszych to będzie Robert Cichy, laureat Fryderyka z zeszłego roku. No i te, które nie mogę powiedzieć, ale mogę tylko zdradzić, że będzie to coś specjalnego, czyli będą zespoły, które, albo artyści, którzy jakby reaktywowują się po latach i to będą koncerty, które też no, będą niespodzianką dla wielu ludzi i dużą gratką. Dlatego no nie mogę zdradzić. Ale już niedługo.
Ale przypomnij, powiedz jeszcze naszym tutaj czytelnikom też, że ty szykujesz niespodziankę i specjalny projekt, chociaż troszeczkę.
Tak, szykuję specjalny projekt. To będą właśnie to, co dzisiaj mówił na konferencji prasowej burmistrz, że robimy taki to, bo wiadomo, wielu zespołów już nie ma, wielu wokalistów już nie śpiewa, ale zostały te utwory, piosenki, które wszyscy kochamy, które znamy, a które już nie ma szans, żeby w tym momencie na tej scenie zabrzmiały. Więc chcemy zrobić je na nowo, zrobić je w nowych wersjach, znaczy nie w nowych, tam zupełnie przerobionych może na hip-hop, tylko zrobione po prostu w nowych aranżacjach, ale w duchu jarocińskim. I myślę, że to będzie też niesamowity koncert, no bo wszyscy będziemy śpiewać, bo to są piosenki, które znamy właśnie z Jarocina, które tam powstały, które tam brzmiały po raz pierwszy i to będzie, myślę, też duże wydarzenie. Mam nadzieję, że transmitowane przez jedno z rozgłośni na całą Polskę.